O, tu nam się zaczęło grzać. Cześć. Dostaliśmy od widza indywidualną rację żywnościową, polską rację żywnościową. Gulasz, suchary, miód i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczmy, jak to wygląda w środku. Zobaczymy, co my tam mamy. Mielonka wieprzowa, serwetki, widzę jakiś cukierek, pewnie guma do żucia i tak dalej. Kolejny baton energetyczny, suchary, <laughs> a miód, gulasz węgierski, kolejne suchary, herbatka o smaku limonki z ekstraktem zielonej herbatki. No to zaczynamy imprezkę. Tyk do podgrzewacza. Teraz podobno dwanaście minut będzie gotowe. A w międzyczasie skosztujemy sobie sucharka. <laughs> Oj, dobry dla konia, twardy jak cholera. Dużo kminku, kminkowy. Ale zobaczymy z mięsikiem. Lepszy, ale twardy, tak jak mówiłem, dobry dla konia. Dobra, suchar był średni. To mamy dwa batony owocowo-zbożowe, jeden o smaku gruszkowym, drugi o smaku wiśniowym. Kurde, znowu cholernie twardy, wiór jak cholera, gruszkowy. Nie wiem, już to twardszy, nie? Chłopcy w naszej armii muszą mieć zdrowe zęby. <laughs> Więc przyszedł czas na mielonkę wieprzową. Sprawdzimy, co tam żołnierze, ojej, jaka tłusta. No, powiem wam, że mielonka, jak mielonka. O, tu nam się zaczęło grzać. Ty, tylko żeby nam to nie wybuchło. <laughs> Pakiecik jeszcze jednorazowa chusteczka. Tu mamy gumę do żucia, sól, cukierek i cukierek jakiś kofeinowy, tak żeby się podkręcić pewnie i biegać szybciej z karabinem, nie? Podejrzewam, że szprot w oleju to szprot w oleju, nie? To faktycznie, nie? Takie o, szproteczki w oleju malutkie. No, szprot w oleju. Ja nie jestem miłośnikiem szprotów w oleju, ale smakują tak jak wszystkie szprotki w oleju. Chyba dało radę, no, zobaczymy. Żeby się tylko, wiesz, nie poparzył, nie? W środku lasu, bo zobacz, jak paruje. Wow. Mm, powiem wam, że gulasz jest naprawdę dobry. Widać, że dużo papryki, paprykowy taki, nie? Zajebisty. Najlepsze danie tego dnia. Znaczy tego, tej racji żywnościowej. No i po tym całym jedzeniu pomyśleli i dostarczyli też papier toaletowy, nie? Także jest full wypas. Wszystko kończymy cukierkiem kofeinowym. Coffee. Cyk. I w las.